Anakin Skywalker was weak. I destroyed him. And now, finally.
Hej, hej! Pamiętacie, kilka razy poruszałem już temat Dartha Vadera. Zajmowaliśmy się na przykład ciekawostkami o tej postaci, a ostatnio też tym, skąd wzięło się jego imię. Ale czy zastanawialiście się, skąd pochodzi tytuł większości Sithów, czyli Darth? Dzisiaj właśnie o tym sobie pogadamy. Zanim przeskoczymy do odcineczka, no to oczywiście zaproszę Was też do podcastu. Można go posłuchać na Spotify i na Apple Podcast. Linki są oczywiście na dole w opisie strony. No i warto wiedzieć, że film powstaje dzięki wspierającym. Dzięki za pomoc. No dobra, no to co z tym Darthem? Wspominałem już w jednym z poprzednich filmów, że najpewniej początkowo, kiedy powstawał pierwszy film z serii Star Wars, to najprawdopodobniej Darth było po prostu takim, no, imieniem Vadera. Brzmiało mrocznie, kojarzyło się z wyrazem dark, czyli no właśnie mroczny, i było po prostu super imieniem dla głównego przeciwnika w filmie. Obi-Wan zwrócił się do Vadera właśnie Darth, a nie Anakin, także dlatego, że być może naprawdę dla niego rycerz Jedi, czyli Anakin Skywalker, umarł. W wielu dziełach Expanded Universe, z legend oczywiście, w tym na przykład w spotkaniu na Mimban, pojawia się określenie Lord Darth Vader. Zatem tym bardziej to Lord jest przydomkiem, a Darth jakby no, imieniem. Nie wiem, czy zwróciliście uwagę, że Darth Vader zwracał się do Vadera tylko Obi-Wan i Palpatine. Członkowie wojsk Imperium mówili do niego Lordzie Vader. Czyli co, Darth było zarezerwowane tylko dla użytkowników mocy? No ale na razie zostawmy ten temat. W każdym razie jednym z wyjaśnień słowa Darth było to, że to był po prostu taki skrót od Dark Lord of the Sith. Albo jak mówiłem przed chwilą, takie mroczne zniekształcenie zwykłego określenia Dark. No ale to jest tłumaczenie zbyt bardzo out of universe, prawda? Zatem można też przydomek Darth wyprowadzić od Darita, które w legendach było rakatańskim słowem oznaczającym imperator. Pewnie zadajecie sobie pytanie, kim byli rakatanie, ale to możecie sprawdzić w bibliotece Ossus na stronie ossus kropka p l albo poczekać na jakiś kolejny odcinek o nich w przyszłości. Dajcie łapkę w górę, jeśli chcecie odcinek o rakatanach. Skoro już jesteśmy przy języku rakatan, to słowo Darth można wyprowadzić od innego określenia Dar Tach, co oznacza mniej więcej triumf nad śmiercią. No to też by całkiem pasowało, bo przecież właśnie tego poszukiwali Sithowie.
Triumfu nad śmiercią, czyli sposobu na życie wieczne, no w tej albo innej formie życie wieczne. Jedna z informacji, a przypomnę, że nadal jesteśmy w legendach, która uwiarygadnia informację, że tytuł Darth pochodzi z rakatańskiego, jest to, że jednymi z pierwszych, którzy użyli tego tytułu, byli Darth Revan i Malak, którzy byli swego rodzaju badaczami kultury starożytnego ludu Rakatan i poszukiwali artefaktów wybudowanych przez nich właśnie. Niemniej coś mi świta, że jeszcze przed Revanem i Malakiem pojawił się w legendach tytuł Darth, w sensie przed nimi w chronologii czasu Star Wars. Oznaczałoby to, że Revan i Malak po prostu wrócili do tego tytułu po wielu latach. Komentarze są do waszej dyspozycji. Przypomnijcie mi te informacje, jeśli się mylę albo coś pomijam. Potem ten tytuł podupadł na znaczeniu i powrócił do niego dopiero Darth Bane, który stworzył zasadę dwóch, która oznaczała oczywiście, że tylko dwóch Sithów może istnieć jednocześnie – mistrz i uczeń. Przybrał tytuł Darth i taki sam tytuł przybrała też jego uczennica, Zannah. I to jest już informacja, uwaga, uwaga, kanoniczna. Tytuł Darth był używany w ten sposób przez kolejne setki lat, aż do czasu Vadera i Palpatina, który nazywał się, przypomnę, Darth Sidious. I teraz znowu przeskoczymy do legend. Niedługo później, bo trzydzieści lat po bitwie o Yavin, znaczenie tytułu Darth znowu się zmieniło. W czasach Dartha Krayta Darth było tytułem, który dostawali Sithowie, którzy dowiedli swojej potęgi w mocy i lojalności wobec właśnie Krayta. No i jeszcze pozostaje nam ciekawa informacja na koniec. George Lucas, z tego co pamiętam, powiedział w którymś z wywiadów, że Darth Vader to luźne nawiązanie do słów po prostu Dark Father, czyli mroczny ojciec. Ciekawe, jaki pomysł na ojcostwo Vadera miał na samym początku, bo przypominam, że według wczesnych koncepcji Anakin i Vader to były dwie różne osoby, a Kenobi miał dwóch uczniów, Vadera i Anakina właśnie. Ale to chyba temat na inny filmik oczywiście. Dajcie znać w komentarzu, czy chcielibyście taki filmik o pierwotnych koncepcjach George'a Lucasa na Gwiezdne Wojny. Przypominam o tym, żebyście zostawili subika na kanale i wdusili dzwoneczek. Zerknijcie do opisu filmu, aby znaleźć najważniejsze linki, w tym oczywiście linki do podcastu. Przypominam, że możecie zostać wspierającymi kanał. Byłoby mi niezmiernie miło. Tymczasem dzięki wielkie za oglądanie, uważajcie na siebie, uśmiechajcie się często i niech moc będzie z wami. Trzymajcie się. Pa, pa.